Dzień dobry, dzień dobry, witam w świątecznej edycji vloga. Dzisiaj zobaczymy, jak wyglądają święta w Dubaju od strony Polaka, który tutaj mieszka, i od strony tak ogólnie w mieście, jak to wygląda. Także wychodzimy z domu. Generalnie rzecz biorąc, święta w Dubaju oczywiście istnieją, ale nie są obchodzone aż tak mocno jak u nas, ponieważ jest tutaj mało chrześcijan. Chrześcijanie są, oczywiście są wszystkie religie, ale jednak większość, wiadomo, jest muzułmanów, jest też dużo Hindusów, więc jest bardzo popularny hinduizm, a chrześcijaństwo tak jakby trochę przy okazji. Największą grupą chrześcijan wydaje mi się, że w Dubaju są Filipińczycy, bo Filipiny to jest jedyny kraj w Azji, gdzie po prostu niecałe sto procent, prawie sto procent ludzi to chrześcijanie. Reszta krajów to już jest, to są inne religie przeważnie. Korea jest na przykład, stamtąd Chloe jest, w Korei Południowej jest gdzieś trzydzieści procent chrześcijan i to na Azję też jest bardzo dużo. No ale dobra. Czy muzułmanie obchodzą święta? Oczywiście, że nie obchodzą. Tutaj na przykład święta to jest w ogóle zwykły dzień. Nie ma czegoś takiego, że wszyscy mają wolne, bo są święta, nikt do pracy nie idzie, wszystko jest pozamykane i w ogóle. Nie istnieje coś takiego. Nagrywam to teraz w Wigilię i Wigilia to jest po prostu najzwyczajniejszy dzień roboczy, wszyscy są w pracy i, i tyle. A to, co ktoś robi po pracy, to oczywiście jest każdego sprawa, więc jak ktoś jest chrześcijaninem, to ten dzień sobie robi po prostu Wigilię po, po wieczorem i tyle. A teraz jedziemy sobie w takie bardzo fajne miejsce, żeby pokazać wam, jak faktycznie Dubaj się zmienia jako miasto podczas świąt. Czy są dekoracje? Są. I zaraz wam je pokażę. Hi, one large karak, please. Thank you. How much was a large one? Three dirham. Yeah, thank you. Zdradzam wam pewną tajemnicę, e, tylko nikomu nie mówcie. Ten karak to jest pierwszy, powiedzmy, że posiłek, który dzisiaj spożywam, ponieważ jak prawdziwy Janusz nie jem cały dzień nic, żeby później na wieczerzy wigilijnej zjeść jak najwięcej. A nagotowaliśmy tego ze znajomymi wczoraj bardzo, bardzo dużo. Maćka, Wiktorię już pewnie znacie. Dzisiaj będę u nich właśnie na Wigilii e, i pokażę wam zaraz, co, co nagotowaliśmy. Ale najpierw zobaczmy sobie e, miasto, jak wygląda, i napijmy się oczywiście pysznej hinduskiej herbatki. Jestem właśnie przy plaży La Mer i pokażę wam, jakie to są ładne świąteczne dekoracje. Przed chwilą mnie w ogóle zaczepiła jakaś pani ubrana w abaję, czyli tą czarną, tradycyjną arabską suknię, i powiedziała mi Merry Christmas. <laughs> Także bardzo fajnie, bo wiadomo, że jest innej religii i tak dalej, a powiedziała sobie wesołych świąt. O, są pierwsze dekoracje już obok mnie. Zobaczcie, piękne świąteczne palmy, prawie jak w Polsce, nie? No i zobaczcie, tak to wygląda. Tutaj mamy ozdoby świąteczne, sztuczny śnieg, e, choinki są, a tam jest pokaz filmów świątecznych.
You're gonna kill yourself.
Teraz jest Frozen, czy jak się nazywało po
I wouldn't put my foot there.
You're distracting me.
polsku? Nawet nie pamiętam.
Or there.
Ale był Kevin ostatnio też.
How do you know Elsa even wants to see you?
Czyli naprawdę jest fajny klimat świąteczny.
Także są tego typu rzeczy tutaj w Dubaju. Nie ma całego miasta przebranego i tak dalej, ale są różne miejsca specjalne po to, żeby trochę poświętować te święta. E, no i różne atrakcje właśnie dla dzieciaków i w ogóle. Tu coś innego jest, nie wiem co to jest, ale też świąteczne przede mną jest coś. Nie mogę wejść, trzeba zapłacić, więc nie będę płacił, ale jakieś chyba występy dla dzieci. No, czyli są. Jednak wstęp był za darmo, ale nie można było kręcić, więc nagrałem parę przebitek telefonem. Teraz wam je pokażę. To było takie miejsce dla dorosłych, taki, gdzie można sobie usiąść, piwko wypić, normalnie tam jest alkohol, zakaz wstępu dla dzieci w ogóle, bardzo dziwne. Przeważnie na święta jest odwrotnie. No ale takie miejsca też są. Był Mikołaj, były wszystkie fajne ozdoby. E, tak to mniej więcej wygląda w Dubaju na święta. Nie całe miasto, ale poszczególne jakby miejsca są zrobione specjalnie pod świąteczne świętowanie. Że tak dziwnie to powiem. A teraz, jak już zobaczyliśmy te wszystkie świąteczne ozdoby, to jedziemy na Wigilię do Maćka i Wiktorii. Boom! A jakby ktoś pytał o choinkę, to choinki też są. Nie, że to jest zabronione czy coś, po prostu akurat tutaj nie, nie znalazłem choinki, ale są w różnych miejscach. Czy to gdzieś w centrum handlowym, czy to gdzieś w centrum miasta, po prostu jakaś duża choinka stoi. Akurat dzisiaj nie miałem czasu podjechać, ale może mi się uda pokazać wam parę przebitek w tym momencie, a jeżeli nie, to sorry, ale są. Generalnie ktoś myśli, że to jest cokolwiek zakazane, bo to muzułmański kraj i tak dalej, to wiadomo, że to jest nieprawda, kompletna bzdura, możesz robić wszystko, co tylko chcesz. Tylko tak krótko to powiem, bo to jest taki nonsens, że szkoda więcej strzępić na to języka. Po prostu kto co lubi. Tu jest zawsze problem z parkingiem, więc zaparkowałem w takim nieoficjalnym parkingu, to jest po prostu kawałek piachu pomiędzy innymi budynkami. I to jest nie dość, że zawsze miejsce, to jest za darmo jeszcze. Jedziemy. No, jesteśmy w budynku Maćka i Wiktorii. Mam dla nich prezenty, których pewnie wam nie pokażę, bo chociaż troszeczkę tej prywatności, takie minimum prywatności fajnie mieć czasami. Eee, no, idziemy do nich do góry. Halo, halo! Prezenty przyszły.
O, Mikołaj!
Te, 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 te.
<laughs> Nie, dzieciątko.
Dzieciątko, przestań.
Dzieciątko.
Za stary jestem na takie rzeczy. No to pokażę wam teraz najważniejsze. Jedzenie, które gotowaliśmy wczoraj osiem godzin i dzisiaj jeszcze Wiktoria dorobiła rybę. Także...
A trochę się spiekła.
Tak?
<laughs> Ale to przez Maćka, to przez Maćka.
<laughs> Maciek ma taką moc, że nieważne jak robi i co robi, to zawsze jest spalone, nie?
Maciek! Dobra, dawaj, pokazaj nasz.
Dobra, dobra. Pokażmy co, to, co najważniejsze.
To jest zupa grzybowa.
Zupka grzybowa, pyszna.
No, tu barszczyk.
Cały gar barszczu, no.
Trochę się zagotował.
Niektóre wyglądają bardzo brzydko, ale będą smaczne.
Wiadomo, kto je robił.
No, Wiktoria, nie ja.
Co?
Tak.
<laughs>
Bo ja nie robiłem.
Razem! Razem <laughs> robiliśmy. Piękne ciasto marchewkowe.
Uuu, ciasto marchewkowe, przepiękne, więc mamy wszystko.
Mm-hmm.
No i oczywiście tradycyjne napoje, tutaj Coca-Cola świąteczna. Mikołaj z tą ciężarówką przyjechał i przywiózł.
No właśnie. Tak, w Dubaju był.
Tak. A tutaj jest dubajska świąteczna choinka. Tu lecą jakieś kolendy. Jest wszystko, co jest u was w Polsce. Nic nam to nie brakuje. Także nie ma gadania, że nie ma świąt w Dubaju. Są święta i są fajne nawet. No.
Nie brakuje? Brakuje wałka.
Brakuje wałka, bo wczoraj butelką od napoju alkoholowego robiliśmy te e, ciasto na pierogi.
Nie, będzie lokowanie produktu, to nie mogę pokazać.
<laughs> Nie, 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 nie pokazujemy jakiego. A, pierwszy raz w życiu ugotowałem tyle rzeczy na Wigilię sam, czy sam. Oczywiście w trójkę, nie? Ale nie, że moja mama gotowała czy ktoś, tylko ja gotowałem razem z ekipą.
U nas.
I teraz dopiero doceniamy, e, ile mamy wkładają pracy w Wigilię. No.
Ile godzin musiał stać sam.
Ile godzin. Dokładnie, dokładnie.
Sam.
I nikt im nie pomaga przeważnie, to jest najgorsze. Także wszystkie mamy ten, nie wiem co powiedzieć wam. Rozumiemy wasz ból. A to jest prezent dla kotów Maćka i Wiktorii, bo oni mają takie koty, które dokarmiają i te koty prawdopodobnie nigdy nie jadły kurczaka takiego o, że ktoś im da kurczaka po prostu.
My im dajemy czasami.
Dajemy, dajemy.
Ale co? Ale resztki jedzenia, a nie tak o.
Dajemy im resztki, ale...
A tu jest świeżutki dla nich.
Ale dajemy.
A?
Ale zostają cały czas jedzonko dla kotków.
No to tak, wiadomo.
Akurat nie ma tak więc.
<laughs> Wydało się. No i gdzie jest to jedzenie? No pokaż.
Zapomniałam kupić.
Aha, głodzi koty.
Nie no, wczoraj,
Nie.
E, wpisujcie hejtorskie komentarze,
wczoraj było.
Nie, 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 nie.
bo głodzi koty. Uwaga, uwaga. Koty, wszystkiego najlepszego z okazji świąt. Nie wiem, e, zdrowia, szczęścia i dużo kurczaka. Żebyście się nie kłóciły ciągle i nie biły nawzajem, no. No chodźcie, chodźcie. No, masz. <laughs> Jak zżera całe naraz, żeby tylko mu nie zabrały ja. I ucieka. Widziałaś to?
Tak.
Wziął i uciekł, żeby mu nie zabrały inne koty. Macie. Masz Rudy też. Rudy to jeden z moich ulubionych kotów, bo przypomina mi Namu, to po pierwsze, a po drugie jest taki milutki. Yy, no i... O, ale kawał, ale kawał. A ten rudy to jest prawie jak Namu. No.
To jest kocur.
To jest kocur, no. Tylko one są takie półdzikie i nawet widzicie, my je karmimy ciągle, a szczególnie Maciek z Wiktorią, one i tak uciekają do nas po trochu.
To jest Tajga.
Masz. To jest Tajga, ulubiony kot Wiktorii.
Jest w ciąży aktualnie.
No w ciąży to dam jej dwa kawałki.
Tak, mój ulubiony kot.
<laughs> Masz, tu dla siebie, tu dla dziecka.
No.
<laughs> No i?
<laughs>
Uwaga, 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 uwaga. Hop. O już, walka, walka. Bo żarcie weszło, to jest walka.
No.
Zostaw go, hej! Dobra, to jest na dzisiaj wszystko. Kończymy vloga, bo trzeba trosz, trochę się najeść i w ogóle. Koty, cisza tam! To jest na dzisiaj wszystko, kończymy vloga, ponieważ muszę zjeść wreszcie Wigilię i w końcu spędzić czas prywatnie ze znajomymi, a nie żebyście nas podglądali. Także wesołych świąt, trzymajcie się i do następnego vloga. Cześć!